Siemanko, siemanko, z tej strony <clears throat> dzabers jeden dwa trzy i przepraszam was, że nowy sezon był, e, no można powiedzieć, że dzień temu, a ja dopiero teraz nagrywam, ale <clears throat> wiecie, szkoła, nauka i w ogóle, więc no, dlatego nie było odcinka live'a na nowy sezon, dlatego teraz nagrywam odcinek. Dawno nie było odcinków, więc jak chcecie więcej odcinków, to zostawcie tu pięć łapek w górę. Dobra, trzy łapki w górę. O, niech będą trzy. Trzy łapki w górę. I będzie więcej odcinków. I w ogóle postaram się. Dlaczego to powiedziałem? Dobra, a więc zobaczmy nowy sezon. I też będzie jedna rundka, jak zdążę. Ale jest dobieranie graczy. Uwaga, wchodzimy. Cyk, cyk. Słyszałam gotowość, że się dała. No, no. Jest jakieś dobieranie graczy. Tu, tu, tu i co się dzieje? Łączenie. Otóż nie jaram się nowym sezonem. Ale no... Trailer też trochę widziałam tego trailera. Tak, dopóki nie zobaczyłem Spaza, to oglądałam na YouTubie. Więc no. Dobra, no. P S. No szybciej, no. Szybciej. O, dobra. Ja sobie przesunę krzesło. O. O. A, no przepraszam, co... Będę wam czytał. Zdrowo imploduje. Jeśli tego nie powstrzymamy, to rozkaz wynoś się stamtąd. Zrobię to, co powinniśmy byli. Złożyłeś przysięgę. Zdradzasz wszystko, na co pracowałeś? Czy jakoś tak? Dobra, nie będę wam tego czytał, po prostu. Możecie sobie czytać.
Ogólnie Jonesy ma teraz jeden H P. I do tego, i do momentu tego chyba gdzieś oglądałem. No i zobacz. Stara pompa jest, więc jest fajnie. Tu Ciacho versus Kratos, miał śnieg. Od czego? Bananek. Nie wiem, co to za skin, ale mniejsza. I leci T N T na. No, Jonesy. I leci, to jest... Tu będzie ten z siódemki jeden. Ja wiem, jak on wyglądał, bo jak oglądałem jednego youtubera kiedyś, tak dawno, z dwa sezony temu, może i nawet trzy, to on był tam, to on tam był. Więc ja wiem, jak on wygląda i kto to jest. Znaczy, kto to jest, to za bardzo nie wiem, ale wiem, jak wygląda i wiem, że z Wielkiej Siódemki. Że mu się głowa nie rozbiła Johnsy'emu, ani nic. O! Proszę, żebym...
To nasz bilet do domu. Obym tego nie żałował.
Proszę, proszę, żebym miał bombika.
I przygotuj tego pętlarza. Nie mamy wiele czasu.
Pętlarza? Znowu ty?
Tak, znowu ja.
Nieważne. Pośpiesz się, ratujemy świat.
Co zrobiliście punktowi zerowemu?
To nie ja, to... to był wypadek.
Splątane tak, że nie wiem, czy zdołam to naprawić.
Cóż, nie poddajemy się!
Ktoś mówił coś o poddawaniu się? Uwaga! Kiedy punkt zerowy zacznie rozkwitać, nie będzie odwrotu.
O kurde. Tu będzie portal.
Mamy portale! Niedobrze!
To nie są portale. Świat się rozpada.
To co, mamy je zamknąć?
A jak myślisz?
Jasne, działamy! Tak, udało się!
Niestabilność będzie się tylko pogarszać. Uwaga na falę rzeczywistości.
Przyjąłem! Przypilnujemy! Fale rzeczywistości mogą wszystko zmienić.
Don't see.
Jestem motylem.
Ta była duża. Okej u ciebie?
Jestem motylem, więc... Nie!
Kim ja jestem? Nie wiem.
Chyba twoja kolej. Będziesz moimi oczami i uszami, i rękami, i nogami. Trzeba będzie zamknąć te portale.
No dobrze.
Dasz radę?
Mam to.
Haha, pewnie, że dasz. Ruszamy.
Okej. Biegniemy. O, jest kolejny portal.
Nadal nie jest dobrze, ale jak pięknie!
Dobrze, ale potrzeba mi więcej czasu. Nie odpuszczaj.
Przyjąłem! Widzę trzy kolejne portale, ale następny jest bardzo daleko. Szkoda, że nie. Wow, wow, wow! Teleportuję się! Padnij! Będziemy musieli jakoś ominąć łowców.
Kim?
W sumie nieważne.
Piękny świat. Ja bym takim chciał.
Wyglądasz świetnie! Całe życie poświęciłem na badanie punktu zerowego.
Musimy się pośpieszyć.
Teraz pierwszy raz na
Nie dam tak rady bez końca.
Trzymaj się! Przenoszę nas do trzeciego portalu!
Przenoś.
Eee, wilków jeszcze nie było, nie?
Yy.
Wow! Alternatywne światy zaczynają się przebijać. Musimy działać!
Dobra, biegniemy.
Oj, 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 fala rzeczywistości! Myślę jak człowiek, myślę człowiek, myślę jak człowiek!
Hmm.
Rzeczywistość chyba mnie nie lubi. Ładnie wyglądasz, pasuje ci.
Biegniemy.
Chciałbym tego skina. Co teraz mam? Chciałbym.
I jak to tam wygląda?
Co to jest? Czemu dopiero teraz to zauważyłem?
To za dużo! Musicie działać!
Został jeszcze jeden! Trzymaj się!
Pum! I co? I nowy skinek zaraz będzie.
Mamy towarzystwo!
Spokojnie.
Teraz to przydałaby się taka fala rzeczywistości!
Zobaczymy. Znowu.
<laughs> Świetnie!
Co to jest pod punktem zerowym?
To już ostatni! Chyba się udało! Wow, to było coś. Dobra, następny krok jest krytyczny.
Uuu. Mandalorianin.
E, wszystko w porządku?
No nie wystarczy. Nie powstrzymam tego. Ale może uda mi się ograniczyć wybuch.
Musi zamknąć się w środku. Nie musisz tego robić!
Przepraszam kurczak.
Nie wycofamy się, dopóki nie skończymy. On potrzebuje pomocy! Dawaj!
Przepraszam, kurczak. No kurde. Nie pozwolę. Dobra, może pozwolę. A jak ja mam na samą górę lecieć? Dobra. To lecimy. Biegniemy. Nie mogę się wyżej teleportować? Tam tepnąć? Jonesy. Jonesy.
Jones! Nie będzie następnej szansy. Musisz odciąć punkt zerowy i przeciążyć urządzenie.
Przeciążyć urządzenie? Zostanę uwięziony w pętli!
Będziemy musieli wywalczyć sobie powrót. Nieważne, co się zdarzy, nie poddawaj się. Znajdę cię i powiesz mi wszystko.
Masz moje słowo! O, co? Już!
Czy ty go zamknąłeś? Biorę ten. Łączenie. Koniec.
Czyżby? Koniec eventu, ale pooglądajmy jeszcze sobie tutaj. To są łuk. Mhm. Dobra, to mnie nie interesuje już. Karnet bojowy już wkrótce. Niestety nie kupię go, dopóki nie wbiję czwartego poziomu. No dobra. Wow. Tu jacyś inni, nie wiem, X D. Ale kilowki. Pokaż. Ale ładne. Sklep. No, okej. Okay. Kostka Rubika. Mm. Sklep za bardzo się nie zmienił. Kariera też się nic nie zmieniło. Dziedzictwo z sezonu piątego rozdziału drugiego. Okej. To może na rozgrzewkę arena? Czy jest nowy sezon, a moje punkty się zmieniły? Ciekawe. Może coś się zlagowało? Nie wiem, zobaczymy. Ja się cieszę, że mi punkty zniknęły. Więc jedna rundka arenki i możemy się żegnać. Jak będę obrabiał ten film, to chyba wczytywanie utnę. Wytnę. Więc no.
Dobra. Przepraszam za krzesło, dobrze? Okej. Okej, tak wygląda wyspa startowa. E, nie zmieniło się. O, przyjemnie się zmienił. Farma mogłaby wrócić, tu by mogły... Nie wiem, co tu jest. Ale chyba polecimy tu. Czekaj, to bardziej wygląda na jakieś rozwalone słony. Ale myślę, że nie będę odkrywał jakichś nowych miejscówek. Nie, to znaczy się postaram miejsc nowych miejscówek nie odkrywać. Czyli nie lecieć na, nie lecieć na te miejscówki nowe. Ale jak strefa mi tak siądzie, no to trudno. Ale to na przyjemny. A że punkty mi zniknęły, to jest fajnie w miarę. Więc zobaczmy. Tu jest... Nie wiem, co to jest. Może się później dowiem. Y Przyjemny wygląda na taki sam. I chyba się nie zmienił, ale na pewno wiem, że moje życie zakończy się. I to za niedługo. Jeśli nie, jeśli proszę auto, dobra. Auto życia. Albo auto mojej śmierci. To jest jakiś... To jest chłop. To nie, stąd też trzeba uciekać. Dobra, nie uciekam. Swoim, swoim ciałem. Uciekamy. Tylko... Tu uciekniemy. Mam pompę. Jakąś nową. Co to jest za pompa? What the fuck? No to co, jedna piątka na arenie nie wyszła i ja tego sezonu jeszcze kompletnie nie ogarniam, więc będę pogram sobie poza odcinkiem. Nie ogarniam kompletnie tego sezonu, what the fuck? Więc no. Żegnam i zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, jeśli wam się filmik spodobał. Pa, pa!